Dzień dobry Państwu, witam Państwa z naszego mobilnego punktu porad prawnych portalu poznajfakty.pl. Odpowiemy na drugie pytanie pana Waleriana, który się do nas zgłosił. I pytanie jest następujące. Mam pytanie związane z jednym z poprzednich zagadnień, które pojawiło się u Państwa na portalu. Czy konkubina odpowiada za długi konkubenta? Pytanie mam takie. Komornik nie potrafił ściągnąć z dłużnika zadłużenia, gdyż ten nie pracował i nic do niego nie należało. Chociaż miał samochód, ale po interwencji komornika szybko się go pozbył. Teraz pracuje w ochronie, ale pensję otrzymuje na konto konkubiny. Moje pytanie jest takie, czy komornik może zająć bezpośrednio część pensji u pracodawcy, choć wiem, że wtedy zrezygnuje z pracy. Dług nie jest mały, jest to około 15 tysięcy złotych z odsetkami nawet 30. Czy mógłby pan poradzić, w jaki sposób można te pieniądze odzyskać? Z góry dziękuję za poradę. Walerian. Panie Walerianie, w zasadzie to od wierzyciela zależy, w jaki sposób komornik będzie dochodził wierzytelności, odzyskiwał dla pana te pieniądze. Jeżeli pan ma informacje dotyczące majątku tego dłużnika lub jego sytuacji związanej z zatrudnieniem, to jak najbardziej te informacje może pan zawrzeć we wniosku o podjęcie egzekucji, nawet jeżeli dotychczas egzekucja była bezskuteczna w jakimś stopniu, tak? Więc jeżeli prowadzona jest egzekucja z rachunku bankowego, to oczywiście obowiązują przepisy dotyczące kwoty wolnej, więc może być to utrudnione, jeżeli środki są przekazywane też na konto osoby trzeciej, tak? No bo z konta konkubenta czy konkubiny komornik tych pieniędzy nie ściągnie. Natomiast w takiej sytuacji najlepiej sporządzić komornika nowy wniosek o podjęcie działań egzekucyjnych, wskazując pracodawcę dłużnika i podjąć egzekucję bezpośrednio z wynagrodzenia. Wówczas do zakładu pracy będzie wysłana informacja od komornika i pracodawca będzie zobowiązany potrącić z wynagrodzenia środki bezpośrednio. Tak więc tutaj mamy do czynienia tylko z dwoma ograniczeniami, które wchodzą w grę w takiej sytuacji, że należy pamiętać, że maksymalnie może być to 50% wynagrodzenia dla zwykłych potrąceń i 60% w przypadku egzekucji długów alimentacyjnych, więc jeżeli to jest dłużnik alimentacyjny, to będzie troszeczkę więcej możliwe do potrącenia. Natomiast jednocześnie zastosowanie mają też przepisy o kwocie wolnej, która obecnie wynosi 2700 zł brutto, więc do potrącenia dojdzie tylko w sytuacji, kiedy dłużnik zarabia więcej, czyli powyżej tej nadwyżki. To jest oczywiście kwota mniejsza niż kwota minimalnego wynagrodzenia obecnie, więc jakaś suma zawsze będzie potrącana. Natomiast no, to zależy tak naprawdę od tego, ile ta osoba zarabia, tak? Jeżeli wiemy natomiast o innym majątku tego dłużnika, na przykład o nieruchomościach takich jak dom, mieszkanie, ziemia, lub jakichś ruchomościach znacznej wartości, jak samochód, tak jak pan tutaj wskazał, to także możemy wskazać je we wniosku o wszczęcie egzekucji, żeby z tego właśnie majątku komornik zaspokoił tą wierzytelność. Tak? Im dokładniejsze dane podamy w takim wniosku, na przykład adres, lokalizacja, numer rejestracyjny samochodu w takim wniosku, tym większa szansa na faktyczny sukces tej egzekucji, więc starajmy się we wniosku podawać jak najdokładniejsze dane. Więc odpowiadając na Pana pytanie, tutaj podsumowując, dobrze by było się zorientować, jaki to jest pracodawca, złożyć wniosek o działania egzekucyjne u komornika, wskazać tego pracodawcę, że bezpośrednio z wynagrodzenia chce pan, żeby te działania egzekucyjne były podejmowane i bezpośrednio z pensji maksymalna kwota możliwa, oczywiście z zastosowaniem tych przepisów, o których wcześniej powiedziałem, będzie potrącana. I dopiero potem reszta wynagrodzenia będzie wypłacana na konto konkubiny, więc też ten sposób, który często jest stosowany przez dłużników, żeby ominąć ewentualną egzekucję, tutaj no, nie będzie taki skuteczny. Tak? Jeżeli by jeszcze były jakieś pytania w tym temacie, to zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.